Ale to śmierdzi.
Wow! Hello kochani, witam was w kolejnym vlogasku. Dawno vlogaska nie było, chyba z miesiąc temu, tak. Ostatni był na moje urodzinki. Jak widzicie, za mną jest later. Kamilko, mówimy po polsku, to jest polski kanał. Drabinka i to oznacza jedno, zabrałam się za sprzątanko. Trochę się tego nazbierało, także słuchajcie, zabieram się za sprzątanie i doszła mi paczka z H&M-u. Zamówiłam sobie dwie pary spodni i jedną sukienkę. Także jak posprzątam, to sobie otworzymy razem, zobaczymy, czy wcisną się moje tłuszcze w te spodnie, tak jak sobie wyobrażam, że się wcisną. Wiecie, o co mi chodzi, także teraz się zabieram za sprzątanie. Pytacie, czyżby to déjà vu? A ja mówię nie. Postanowiłam, że zrobimy girlandy z tego. Wisiało to w moim pokoju cały miesiąc, tak? Cały ponad miesiąc. I zrobimy z tych balonów girlandy takie, gdzieś wam wstawię zdjęcie, o co mi chodzi. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie, tak zabieram się do roboty. Ale to śmierdzi. Wow. Hej! Wyszło coś takiego. I chyba to się nie uda. Normalnie, słuchajcie, myślałam, że będą takie fajne girlandki, ale to się tak roluje. Widzicie, to na takie sprężyny. To się bardziej nadaje do ładnego wysyłania paczek. Wiecie, o co mi chodzi, żeby zapakować jako... Czemu? Miałam takie nadzieje do tego, żeby zrobić z tego takie ładne girlandy, a to się tak roluje. Jak rurki. Potnę, zobaczę, nie poddaję się jeszcze, może jednak. Zobaczymy zaraz. Poddałam się i to wywalam. Nie da się tego zrobić, bo to się tak roluje, że wygląda gdzieś jak. No. Także idę to wywalić do kosza. Alrighty, rozpakowujemy skalpel. Proszę Państwa. Doktor Basen, proszę podać skalpel. Gdzie to? Jak to tutaj? Jejku, nie umiem nagrywać. I ciąć, Kamilko. Tak? I już? Aha, jeszcze tutaj.
One eternity later.
Powiem Wam, że ta sukienka na słońcu miała trochę inny kolor, ale tak bardzo ładny, różowy. Sukienkę się zamówiłam w numiarku, na wesoło 44, taki był dostępny, różową. Na wesela spodnie takie sztruksy kremowe, bardziej może ekri. I drugie dżiny, takie, zaszalałam, słuchajcie. Spodnie te były za 40, chyba za 50, 60, a sukienka za 60. Także lecimy i mierzymy najpierw może spodnie. Słuchajcie, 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 pierwsze sztruksiki. I'm po prostu amazed. Jestem nie spodziewałam się, że się w to zmieszczę. I są tak super, tylko jedyny minus, a to chyba jest zawsze taki przy takich jasnych spodniach, że one lekko prześwitują. Mam tą koszulkę pod spodem i po prostu to prześwituje. Postaram się Wam to jakoś pokazać. I one były z promki, zresztą dam tu Wam wszystkie ceny, ile kosztowały i ile za nie zapłaciłam. Jest to numer 46 i dochodziło już do tego, że miałam, słuchajcie, spodnie 48. Różnie bywało 46, 48, a że schudłam ostatnio i jeszcze chcę schudnąć, więc wzięłam te spodnie i jestem bardzo zadowolona i w życiu nie chodziłam w jasnych spodniach, a w tych dobrze wyglądam. Wow, i jeszcze nie miałam sztruksów. Wow, po prostu jestem zachwycona. Tylko tak jak Wam mówię, tu lekko prześwitują, bo mam czarną bluzkę i trzeba mieć bieliznę jasną, a to nie jest problem. Oh my god, I love it. Lecimy z drugą parą, mam nadzieję, że będzie też dobra. Teraz będę tańczyć. Wow!
Wow!
Kolejna para i też mi się podobają, chociaż jeżeli macie taki problem jak ja, czyli duże biodra, wąska talia, to nie będą spodnie dla Was, bo to się tutaj widzicie, co się robi. Ale ja już jestem do tego od lat przyzwyczajona i noszę pasek do tego i one są, jak widzicie, w ogóle co to za pokazywanie, nie wiem, spodni, one są przed kostkę takie. Mnie to spoko pasuje, lubię takie spodnie, ale mam 1,66 m, gdyby ktoś się zastanawiał, więc dla wyższych osób to nie będą spodnie dobre, ale mi się podobają i są proste po prostu. Myślałam, że tak wyciągam i mówię, Boże, jakie wielgachne, co tu się stanie zaraz. Ale jak na promkę, słuchajcie, i dżinsy do chodzenia, śmigania na co dzień, myślę, że się teraz fajnie sprawdzą, a jeszcze mam zamiar schudnąć, żeby te tłuszcze zniknęły. Także jestem zadowolona z tych par jeansów i Wow, wow, wow. I te są na guzik. Na guziki. Mam już takie z H&M-u, ja sobie zwężałam też. Miałam ten sam problem, w ogóle miałam wtedy rozmiar 50, wzięłam, bo był ostatni w sklepie wtedy i ja sobie go zwęziłam w pasie. Można to zrobić właśnie samemu. Na maszynie sobie zwęziłam i znacie też dżinsy, moje jedne jasne dżinsy, po prostu z takimi tutaj kwiatami. Zawsze je używam do jakichś filmów z outfitami. Wow, jak się rozgadałam, oczywiście zadyszka znowu, wow, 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 wow. Także lecimy teraz z sukienką, ostatnia rzecz. Sukienka jest tak pomięta, że ha, hu, hu. Po prostu strasznie jest pomięta. I jest bez podszewki, ale taka była troszeczkę w takim stylu może babciowym, ale myślę, że da się ją dobrze ograć i po prostu powiem Wam, że nie spodziewałam się, że to będą aż tak dobre zakupy. Ja rzadko zamawiam online, raczej wszystko w sklepach albo w lumpach się kupuje rzeczy i jest naprawdę spoko pod biustem, tu też nawet, tak nawet ten dekolt nie jest aż taki wielki, te falbaneczki tu, kosztowała 60 zł. Jest jakiś od projektanta chyba, tak mi się wydaje, trzeba tu mieć na moje tłuszcze jakąś maskującą tą, wiecie o co chodzi, bieliznę jakąś taką wyszczuplającą i myślę, że to będzie fajnie wyglądać. I jestem zachwycona i ja lubię takie długości, długość bicie za kolano. I lubię coś takiego. Nie lubię przed kolano, rzadko noszę. Nie lubię przed kolano. Lubię takie długości albo właśnie do połowy łydki. I jeszcze a propos tych spodni, to jest taki jeans, słuchajcie, z lycrą. Bo mam właśnie też te jasne jeansy, one są tak twarde, że w nich się nie da czasami siąść. A te są z domieszką chyba lycry jakiejś, czy elastanu, nie wiadomo czego. Więc są takie wygodne do chodzenia i do robienia jogi. Jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Także to są moje zakupy. Jestem wow, wow, nie spodziewałam się. Posłuchajcie, nie spodziewałam się, że to będą dobre zakupy. Ja właśnie lubię H&M, i jak chodziłam do sklepów jeszcze, to często właśnie w H&M coś znajdowałam dla siebie, bo tam są po prostu duże rozmiary i fajne kroje, ale niektóre kroje są niewypałami, szczególnie sukienek, także się dziwię w ogóle, że to jest okej. Tyle, bo się rozgadałam jak szalona. Dajcie mi znać, w jakich wy sklepach zamawiacie rzeczy i czy lubicie sklep H&M i która z tych rzeczy Wam się najbardziej podobała, którą przymierzałam dzisiaj. Także zabieram się teraz za dalsze sprzątanie, bo oczywiście zrobiłam tu syf z tą paczką i tyle chciałam Wam powiedzieć. Hello kochani, wyglądam jak wyglądam, pewnie się dziwicie, o co tutaj w ogóle chodzi, czemu ona ma szalik w domu. Ale słuchajcie, zrobiłam sobie coś od 4 dni w zasadzie. Zrobiłam sobie coś w kark chyba od ćwiczeń i nie mogę ruszać szyją. I właśnie sobie zrobiłam coś takiego, żeby mi to jakoś pomogło. Mam nadzieję, że tu nie buczy za bardzo.
Mój komputer. I co wam chciałam powiedzieć, to właśnie robi mi się coś takiego, że jak schylam się albo skręcam głową, to strasznie mnie tutaj boli i oczy mnie bolą i zawraca mi się w głowie. Nie wiem, o co chodzi, chyba muszę sobie zadzwonić do lekarza, słuchajcie, na e-poradę, żeby doradził jakiś, może do neurologa skierowanie dał czy coś, bo mam nadzieję, że to nie jest nic poważnego. I wyglądam, widzicie, jak wyglądam. Chciałam po prostu <laughs> zakończyć tego vloga i jeszcze zrobić wam update na temat tych spodni z H&M, które zamówiłam. Powiem wam, że te jeansy, te jasne jeansy, to jest po prostu sztosik. To są najwygodniejsze jeansy, jakie miałam, ale mają dwa minusy. Mianowicie ten jeden, o którym wam mówiłam, czyli odstaje talia. Jeżeli macie większe biodra, wąską talię, to będzie to dla Was problem. Dla mnie to nie jest taki duży problem, bo jak się zepnę paskiem, to to się trzyma i nie spadają mi z tyłka właśnie te spodnie. Także spoko. A drugi <laughs> problem zauważyłam, że te guziki są jakoś dziwnie wszyte, bo na guziki są te spodnie. Są bardzo duże odstępy między tymi guzikami. Jak sobie <laughs> siądziecie, to trochę się tam wylewa tłuszczyk. Nie no, żartuję, nie aż tak, ale trochę się rozjeżdżają te spodnie i mnie to zbytnio nie przeszkadza. I właśnie bardzo mi się podobają, bo mogę w nich, słuchajcie, normalnie jogę robić, bo są tak wygodne i w życiu nie miałam tak wygodnych spodni. Także taki mój update. Chciałam obrobić tego vloga. Dajcie mi znać właśnie, gdzie zamawiacie dżinsy i gdzie robicie zakupy najczęściej online. Ja uciekam, jeżeli Wam się ten vlog spodobał, to zapraszam Was do grubaśnego kciuka, subskrypcji na dole. Jeżeli jesteś tu jeżeli jesteś tu nowy i ten filmik Ci się podobał, gdzie chyba przez tą szyję już mi się wszystko pytoli. Próbuję się skręcać, ale o, masakra po prostu jakaś. Także mam nadzieję, że mi to przejdzie i życzę Wam dużo zdrowia i widzimy się w moich kolejnych filmikach. Pa, pa!